Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz na Boomerangu, czyli właśnie tutaj bardzo podobnej atrakcji do rollercoastera ekipy. <clears throat> Zobaczymy, czy faktycznie ona jest lepsza, gorsza, bądź czy taka sama. Ale nie, zapewniam was, nie jest na pewno taka sama. <laughs> Chyba już z roku na Boomerangu nie jeździłem, ale jest on chyba... Jak tutaj przyjechałem w dwa tysiące czternastym lub piętnastym, to była to pierwsza kolejka, na którą weszłem. Taka ciekawostka. Wiem, że nikt nie pytał. <clears throat> O kurde. No to wyjeżdżamy w górę. O kurcze. Ale stromo, masakra. Ale to poleci, ale to poleci. Wow. Puściły hamulce. Aaaa! Ja już nie mam głosu krzyczeć. Uuu. Mm. Mm.